Tu się wlewało ciasto i rosły pierniki w tym.
Nie wiem, tak się kłócicie o interaktywne puzzle.
Mało puzli macie w domu? Mało kto wie, ale stare telewizory już wtedy chodziły na Windowsie. Jaka kuchnia.
Jaka kuchnia piękna.
No weź, weź.
On lubi takie suchary.
Dzieciaki, podobało się?
Tak, nie.
Widzę serki z gór. Jesteśmy w Toruniu, ale serki z gór też są. Także jakbyście chcieli w Toruniu kupić serki z Podhala, <laughs> to bardzo proszę.
Pootwierało się wszystko już. Jak szliśmy do muzeum, to żywego ducha nie
Tak.
Lody!
było, a wszyscy teraz powychodzili.
Lody!
Nie ma jeszcze takiej pogody.
Toruń się trochę ożywił, obudził się.
Lody!
Chcesz zdjęcie, Maryś?
Nie, nie.
Nie. To nigdy nie. Na rynku w Toruniu dzisiaj jakieś akcje policyjne.
Środków
Policja się prezentuje ze swoimi nowymi sprzętami.
A, to może to auto, co było przed nami,
pokażemy, jak przebiega przeszukanie
No na pewno,
to akurat tutaj jechał, nie wiem, czy to
podstępnych
na pewno.
nie ten.
ujawnienia materiałów wybuchowych,
O, jest miasteczko ruchu drogowego.
Tam ktoś zgubił niebieski
a następnie
Zaraz wam
balonik.
przystąpimy do ćwiczeń.
pokażemy.
Dla Państwa są to pokazy, tak? Dla piesków to jest codzienna praca, którą wykonują na ulicy, więc one nie rozróżniają pokazy, któreś nam tutaj nie postanowiło do pieska przybiec, pilnować.
A, zobaczymy pokazy piesków. Kłady policyjne. Chyba jakieś nowe nabytki, bo widać, że ubłocone za bardzo nie są.
Oraz jeżeli któreś z dzieci są... Dobrze. Przystępujemy do piesków.
Idziemy na pokaz piesków policyjnych.
Tak? To są przewodnicy, którzy tutaj do nas przyjechali, toruńscy oraz tego województwa.
Zobaczymy, jak się prezentują te psiaki.
Chwalić dużymi osiągnięciami, tak? W szkoleniu piesków. Marsz! Jeżeli patroluje
Zobacz sobie bronię, jakimi dysponuje policja.
Drzwi, bezpiecznika w lusterkach. Przewodnik wskazuje drzwi i jest to bardzo dokładnie przez pieska obwąchane.
Co to jest za kurtka?
To nie jest kurtka.
Co to?
To jest piła. Obcinają, wycinają drzwi, jak chcą wejść sobie. Zobacz, mają takie młoty. To jest narzędzie takie jak strażacy praktycznie.
Jeżeli Państwo przewodnik
Widzisz, tym rozwalają sobie drzwi.
piesek zarządza poprzez siakanie.
Można dotykać, można pytać,
Tym tak samo.
Po prostu
będziemy wiedzieć o...
Także jak będziesz kiedyś niedobry, jak zejdziesz na złą drogę, to obyście się nie spotkali.
tutaj przewodnik dość marihuanę. Proszę ujawnię, tak?
Albo lepiej, żebyś tutaj przyszedł do nas i sobie sam
Proszę nie bawić pieska.
No, chociaż to niewdzięczna i ciężka służba.
strzelał w zamki. No, czy taka niewdzięczna, my sobie chwalimy raczej.
Jeżeli się robi to, co się lubi, no to się nie pracuje, nie?
A to przede wszystkim, to przede wszystkim.
To chyba lepiej w tym kierunku sobie
Zgadza się.
Państwo, rozmawiamy teraz.
wybierać pracę.
Pewnie, że tak.
Prawą tu, a lewą łapiesz tutaj chwyt.
Tak? I co, ciężkie czy nie?
W jednej ze skrzynek jest podłożony materiał wybuchowy.
Powinieneś widzieć kropkę.
Muszą być bardzo
Widzisz kropkę przez to?
Czerwoną, zieloną.
Tak? To jakbyś
To już jest kawał broni.
stonowane, spokojne.
z niego strzelał, to tam gdzie jest kropka, to tam byś trafił.
Sobie tak, żeby tutaj tą torbę.
No.
Nie? 500 metrów w 10 strzałów, średnica około 18 cm, czyli jeżeli w środek klatki by się celować, to się 10
Zauważyli w potrafi tutaj się garaż.
Rozprute wszystko.
strzałów będzie wszystko, że tak powiem, no w wielkości lekko zaciśniętej dłoni, nie?
Taki
Mhm. Czyli skupienie dobre.
Skupienie jest dosyć dobre, nie? My szybciej otwieramy, może tak.
<laughs>
Bo nam bardziej zależy na czasie.
No tak.
Strażacy jak wchodzą, to nie chcą za bardzo szkodzić, a jeżeli chodzi o nas, no to się drzwiami nie przejmujemy, nie?
No tak.
Raczej ma być zrobić szybko i skutecznie i bezpiecznie, a niekoniecznie, żeby to z powrotem można było zamknąć.
No pewnie.
Pojazdu. Zauważyli samochód. Jest ich zainteresowaniu, coś się chyba będzie działo. O! No niestety, jeden ze sprawców wybił szybę. O, udało się to odpalić, żeby próbować odjechać. Niestety drogę im zatrasował radiowóz. No i czekamy teraz, co ci napastnicy będą chcieli zrobić. Oczywiście sprawca próbuje uciekać z skradzionym radiem. Próbuje napastnik uciec na dach, żeby nie został pogryziony. Niestety nie udaje mu się, bo piesek na ten dach wszedł. Sprawca został zatrzymany, pies został zdjęty z dachu. Po bandziora. Drodzy Państwo, została użyta siatka obezwładniająca,
Widziałeś to?
która zapobiegła atakowi siekierą, tak? Sprawca zostaje obezwładniony, zatrzymany, tak? Oczywiście zobaczcie, jaką ma piesek siłę, że potrafi wyciągnąć sobie sprawcę.
Pamiętasz ten filmik, co ci pokazywałem z Krakowa, jak policjant ścigał? No to takim samym BMW. Tu jest wyświetlacz i zobacz, motocykle policyjne mają taki specjalny niebieski przycisk, od razu, żeby włączyć sygnały. Antek, zobacz, przed nami Kopernik. Pomnik Kopernika. Tam. Widzisz? Wiesz, kto to był Kopernik? Nie wiesz? Tak, wszyscy myśleli, że Ziemia jest płaska, a on powiedział, że Ziemia jest okrągła.
No i to był taki pan. Kopernik to był taki pan, który zrobił rewolucję. Co?
Czego?
No, rewolucję, bo wszyscy myśleli, że Ziemia jest płaska.
A no?
A ona jest okrągła i on to udowodnił. I on pochodził z Torunia. Idziemy zjeść do manekina, ale ja już stąd widzę, że na rynku Starego Miasta w Toruniu kolejki są takie same jak i w Łodzi, więc w każdym manekinie są kolejki.
Wszędzie chyba.
To już jest chyba domena, tak, to jest już domena tego miejsca, ale jedno jest pewne, że można dobrze zjeść, więc warto poczekać.
Nie wiem dlaczego, ale manekin słynie z kolejek.
Mamy nadzieję, że kolejka nie będzie długa. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. No chyba jednak nie jest tak najgorzej. Tak się wydawało, że są kolejki, a kolejek chyba jednak nie ma. Dostaliśmy stolik. Nie jest najgorzej, ponieważ bardzo szybko go dostaliśmy.
5 minut może, nawet nie.
Ale i najpierw ja pokoloruję.
Czekaliśmy może z 3 minuty. Dzieci dostały kolorowanki, standardowo jak to w manekinie. Czas oczekiwania na zamówienie to około 40 minut, no czyli też standard jak to w manekinie. Za chwilkę złożymy sobie zamówienie.
A sos do tych naleśników waszych to wiśniowy, malinowy, truskawkowy, czekoladowy, tofu czy śmietankowy?
Dobry sos.
Antoś, wystarczy, czy chciałbyś dokładkę?
Wystarczy.
Wystarczy. Zanim się dokopię do końca, to
No ja też tak myślę. Też tak myślę, że wystarczy.
Te naleśniki są dobre, ale mamy naj, naj dobre.
A ja czekoladowych nie robiłam.
Ale twoje są lepsze.
No właśnie. Maryś, mówisz, że dobre naleśniki? Lepsze niż mamy? Mamy są lepsze. A mamy naleśnik?
Naładowany.
Dobry.
Po brzegi. Dobre, takie ciekawe połączenie.
Antoś, a twój?
Pyszny.
Pyszny. Ja już zjadłem.
Tylko białko ja jem.
Zamówiłem naleśnik zapiekany z szarpaną wołowiną, bardzo smaczny. Zapiekany w takim sosie serowym. Kelnerka zasugerowała, żeby dzieciom nie zamawiać oddzielnych naleśników, tylko jednego na pół. I miała rację, bo jak widać Marysia męczy jednego naleśnika i chwilę to trwa. Antek już zmęczył swojego. Natomiast no, uwaga trafna, no bo po co marnować jedzenie. Twój naleśnik jak?
A jaki ty zamówiłaś?
Szpinak, ser cheddar i jajko było na górze. I sos koperkowy.
I surówka.
No ale surówka to wszędzie jest taka sama.
I to moja, lubię tą surówkę.
Dobrze, też jeszcze.
A Antek zjadł swojego i jeszcze dojada mamy. No i już wyszliśmy z tej obleganej restauracji Manekin. Znaczy obleganej. Ona nie jest oblegana, bo każda restauracja Manekin w każdym mieście, w każdej lokalizacji jest zawsze oblegana.
Ja nie chcę okularów.
No i są to popularne naleśnikarnie. Bardzo smaczne.
No bo jest proste menu. Dobre. Co jest?
Sprawdzone.
Tak,
Chyba w sumie niewielkie zmiany od lat, więc
zawsze w każdym manekinie tak samo smakują te naleśniki. Mają widocznie ten sam przepis.
tak. Najważniejsze, że dzieci najedzone, nie ma żadnego problemu z jedzeniem, więc to jest coś, co dzieciom pasuje, odpowiada. A my zmierzamy teraz na bulwary w Toruniu, nad Wisłę, zobaczyć, czy jeszcze ta rzeka płynie w tym mieście, czy już wyschła całkowicie, bo podobno susza. Zobaczymy.
Mrożona piernikowa. Kawa?
Dziób.
Kawa.
Dziób.
Pewnie tak.
Piwo piernikowe.
I dziób.
No, z przyprawą piernikową to możesz sobie wszystko zrobić.
I chrup. I dziób. I dziób. I bu.
Zupę piernikową. Nie jadłaś zupy piernikowej?
I but. I chrup.
Nie? To ja ci zrobię zupę piernikową.
I dziób. I chrup.
Ja chcę makaron piernikowy.
Woda z przyprawą piernikową, zupa piernikowa.
<laughs> Ale na rosole.
I dziób. I chrup. I dziób.
Co?
Na rosole z wczoraj.
Ura.
Znowu galeria piernika. Wszędzie galeria piernika.
No pierniki. I znowu Katarzynki.
Tu są kawa, herbata, kawa piernikowa znowu.
To łatwiej zrobić.
Piwo 85 zł.
Toruński. 4 piwa 85 zł?
No ale piernikowe, toruńskie.
No ja rozumiem, że to są nawet piwa takie rzemieślnicze, ale to wychodzi dwie dychy za piwo. To naprawdę, to jest kosmiczna cena. Tu mam taką bramę.
Wow.
Pizzeria czy coś?
Kiedy byłem mały, wpadłem do kociołka z oranżadą piernikową.
To już orężada piernikowa.
Czyli to takie nawiązanie do...
Mama, tam jest piach.
Asterixa i Obelixa.
Przebrany za gepard.
O, zobaczcie jaka pustka, jak mało wody w Wiśle.
No, ile piachu.
Ale bardzo dużo wody.
No zobacz ile piasku. Mało wody jest w Wiśle.
Jakiś nurt tam płynie.
Pamiętasz, byliśmy tutaj ile lat temu ostatni raz?
Ładnie.
Z 9 lat temu.
Kotwica!
Tak, tu jest kotwica, o tej kotwicy mówiłem.
To patrz, ten widok. Ja nie pamiętam, czy ty byłaś z prawej, czy z lewej strony. Ale to zdjęcie 9 lat temu, zrobione w tym samym miejscu, wstawione na...
Chyba byłam z lewej.
Może byłaś z lewej, ale wstawione na twarzą książkę i komentarze, że co ty, Michał, zadajesz się z Agnieszką Radwańską.
Ale to wtedy grzywkę miałam taką na bok.
No, miałaś, ale no rzeczywiście tak wyglądałaś trochę i można było cię pomylić.
Ale nawet byś nie pomyślał o tym, dopóki nie zobaczyłeś komentarza.
Tak, jak ktoś mi tego nie napisał, to bym o tym nie pomyślał w ogóle. A teraz, 9 lat później, przyjechaliśmy pierwszy raz od tego czasu do Torunia i z dwoma takimi
Wrzucić do wody. Wrzucić do wody ten paton.
Gremlinami.
małymi gremlinami, które już chcą coś wrzucać do wody.
Wrzucić do wody ten paton.
A tutaj takie fajne bulwary. Można sobie posiedzieć, można sobie odsapnąć, odpocząć.
No, ludzie są, a jak nikt tam nie siedzi.
Bardzo fajnie, klimatycznie. O, panu jest bardzo ciepło.
Pan idzie się kąpać.
Tak. Tu podobnie jak u nas milion kłódek.
Nie wiedziałem, że
Milion kłódek na mostku. I znowu ciekawe, ile z tych związków przetrwało. 13 marca 1891 roku tutaj sięgała woda.
Ojej, sama
Wisła miała 9 metrów 80 centymetrów. A tutaj w 1570 10 metrów.
1570.
Nieźle.
Ponad 10 metrów. Wow.
Wycieczka Meleksem dla wygody. Ci, co nie chcą chodzić, jeżdżą.
Wiesz, to jedno, ale tam masz przewodnika, który ci o wszystkim opowiada. Że na przykład przed tobą widzisz to, po lewej to, po prawej to.
Ale że w ogóle chce gadać. I znowu wychodzimy na Kopernika.
Jakie słodkie pierniki.
Pluszaki, pierniki.
O.
Ja chcę piernik.
Ty chcesz pierniczka, ale ty już masz kupionego pierniczka do jedzenia. Takiego chciałeś. Takiego chciałeś, masz kupionego.
Tam jest Sonic pluszak.
Osiołka zobaczcie. Kto wsiada na osiołka?
Ja.
Marysia?
Tak.
Maryś.
Czekaj.
Antek.
Wachlarzyki.
50 ponad złotych już będzie.
Wachlarzyki.
Wachlarzyki, daj spokój. Na wymowę.
Antoś z twojego kieszonkowego.
A ja nie mam wachlarzyków.
Tak?
Ostatnie twoje 50 zł, tak?
Nie mam wachlarzyków.
Nie no, za kieszonkowe możesz sobie kupić za 35 małego.
Ale ja chcę mieć wachlarzyk.
Nie masz 55 zł.
Bała. Proszę, mam 50.
No, ale to kosztuje 55.
Serio chcesz wydać na to?
Naprawdę 50 zł chcesz wydać na maskotkę? Pomyśl.
Proszę, bardzo chcę mieć
Antoś, ale pomyśl, ile ma środków Marysia, a ile masz środków ty.
Marysia ma 300. Mam 300. A ja mam nie.
I Marysia nie chce kupić pierniczka.
A ty masz 50.
300. A ja mam 50. Mam 300.
A pomyśl, że miałeś tyle samo co Marysia. Co zrobiłeś z pieniędzmi?
Wydałem.
Przyjemnie się wydaje pieniądze, nie?
Nie.
No, a gorzej zarobić.
No.
A jak teraz zarobić?
A gorzej zarobić, więc musisz pomyśleć. Możesz sobie kupić za swoje pieniążki. Ale wtedy będziesz na zero znowu. Musisz sobie przemyśleć, czy warto, czy może wydać te pieniążki na coś innego. Antek, szybka decyzja.
Ja bardzo chcę.
Antoś, ja nie pytam się, czy ty chcesz, tylko masz podjąć szybką decyzję. Czy chcesz wydać swoje ostatnie oszczędności na maskotkę pierniczka, czy wolisz jednak zachować te pieniądze na coś innego? Ty musisz podjąć świadomą decyzję.
No, dzieci myślą pod wpływem chwili. Nie myśli o tym, że...
Pod wpływem chwili mam kupić Ferrari, bo mi się podoba?
Tak. Nie myślą tak jak dorośli, że w przód, że coś tam im się może podobać kiedyś i nie będzie miał wtedy.
No. Czasy się zmieniają, świadomość małych ludzi rośnie, więc musi być świadomy tego, że jak wyda pieniądze, nie będzie ich miał. Żabki powinny tryskać wodą, ale chyba jeszcze są nieuruchomione.
No, nie ma wody. Popsute ten grajek.
No niestety.
Tam ma dziurę. Tam wpadł pieniążek i tu.
Wziął ci zwykły?
Tak.
Nie wpadł, tylko ktoś go wrzucił.
Ktoś wrzucił.
Dlaczego?
Na szczęście. Zobacz, jakie zdobienia tam na górze.
Wow.
Antoś, czyli co? Nie kupujemy pierniczka? Bo się nie opłaca, nie?
O, jaki smutny.
No ale jesteś smutny, a miałeś być wesoły, bo jednak masz pieniądze.
No jest smutny.
Ja mam 300 złotych.
Tak?
Jestem bogata.
No, wszyscy stwierdziliśmy, że pierniczek ładnie wygląda, ale...
300 złotych.
Nie za 55 zł.
No właśnie.
No zawsze na takich straganach to pluszaki takie drogie.
55 zł za takiego małego pierniczka to trochę przesada.
Tak jak ta gęś pipa nad morzem.
Tak.
Wszyscy ją chcieli i one w pewnym momencie kosztowały za takiego małego pluszaka około, nie wiem, 80 zł.
Tak.
70, 80.
No, to jest przegięcie.
No, tylko dlatego, że była popularna.
To jest przegięcie totalne.
No a tutaj specjalnie właśnie, żeby przyciągnąć dzieci. Fajnie ten pierniczek wygląda, słodki jest.
Tak, wygląda fajnie, ale no jeszcze żeby kosztował 30 zł, to
Jak to... No tak, żeby 30 kosztował, to jeszcze.
byłaby to rozsądna kwota na pewno. Także reasumując, Antoś nie kupuje pierniczka, jest smutny, ale w domu będzie wesoły, jak zerknie do swojej skarbonki i zobaczy tam jeszcze pieniądze. Także lepiej wydać chyba na Lego niż na pierniczka. No i na poprawę humoru jeszcze lody i rurka z kremem. Antek, humor poprawiony? No i już wszystko jasne. No i co, lepiej mieć 5 dych w kieszeni niż nie mieć, nie? I jeszcze zarobiłeś rurkę z kremem.
Za darmo.
Co?
No nie zapłaciłeś za nią.
<laughs>
Lody dobre?
Tak, tak, tak.
A jak wyglądał paragon grozy?
Bo włoskie. Nie wiem, chyba nie wzięłam.
Aha.
3 razy 7 plus 5.
A 7 zł lody świderki, 5 zł rurka z kremem.
To nie świderki, to są włoskie.
Włoskie, przepraszam, tak, włoskie lody. Więc paragonów grozy nie ma. Nie są to ceny jakieś wysokie, są to ceny normalne.
Drogie raczej.
Gofry po kilkanaście złotych.
Tak, normalne ceny.
Normalna cena.
Nie są.
Na ulicy Szewskiej jest jeszcze piękna pracownia witraży.
I tutaj taki, taki, taki.
Tak, super są witraże, lampy.
I głowa. I kostka.
Witraże, pracownia, galeria.
I samolot.
Wszystko jest ze szkła.
Pracownia, galeria.
Wszystko. A pan tam pracuje teraz?
Intec Art. Od 92 roku to funkcjonuje sobie. I pan w środku tam sobie dzierga. Pięknie.
Tworzy sztukę.
To jest już sztuka. Sztuka, która no powoli nam ginie. Ładnie pan gra?
Dla mnie nieładnie. Aha.
No to idź daj pieniążka.
Ja chcę z mamusią.
Z mamusią, no to idź z mamusią.
Mamusia się boi tego pana po prawej.
Ale to już było. Ale wróci więcej. Pan nam ładnie tutaj przygrywa.
Nie boisz się?
My tym miłym akcentem żegnamy się z wami z Torunia. Miasto piękne, miasto pierników. Miasto radosne, wesołe, klimatyczne.
Ma swój klimat.
Po 9 latach wróciliśmy tutaj, więc kto wie, no za jakiś czas pewnie znowu wrócimy.
Zrobimy z trzecim. <laughs>
<laughs> Także tym miłym akcentem żegnamy się z wami. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Do zobaczenia.
Pa, pa!